Cześć, cześć moi drodzy, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w pierwszej części naszego maratonu zdrapki Ekstra Linie. Także mam dzisiaj tutaj 5 sztuk. Częściowo zdrapki są nadrapane, żebyśmy tutaj długo nie siedzieli. I wybrałem tutaj takie numerki jak 1, 6, 11, 21 i 16. Także mamy tutaj co piątą zdrapkę wybrałem z paczki. Zobaczymy, jak tutaj nam się powiedzie. Jeśli chodzi o jakiegoś pewniaka, no to mamy tutaj jedną zdrapkę. Zdrapka z numerem 16. Mamy tutaj linię, także na pewno coś dzisiaj tutaj będzie. W pozostałych niestety jeszcze nam tutaj nic się nie utworzyło. Zostawiłem w każdej zdrapce po 5 symboli, także wszystko jeszcze możliwe. Trzymajcie mocno kciuki i zobaczymy. Przechodzimy do drapania. Jeszcze tylko Wam tak powiem, że właśnie w opisie pod filmikiem zapisałem wszystkie osoby, które zgłosiły swoje typy odnośnie konkursu, ile właśnie uda mi się wydrapać z całej paczki. Także dziękuję za wszystkie Wasze typy. No i na końcu zobaczymy, kto z Was miał rację. Jeżeli nikt nie trafi tego wyniku, no to będziemy losować spośród osób, które były najbliżej. Także drapiemy jedyneczkę. Jeszcze tutaj żadnej linii nie mamy. Teraz mamy kości, także szukamy kości. Ale kości tutaj nigdzie niestety nie widzę, także niestety taki symbol pusty. Kolejny symbol to cytryna. Cytrynkę mamy tutaj. I to wszystko. Tutaj na dole również nie mamy. Także co, drapiemy dalej. Teraz mamy balony. Baloniki mamy tutaj. A jeszcze mamy tutaj. Także tutaj nam jeszcze brakuje lodów. Sami zobaczcie. O, tutaj chyba nie widzieliście, także tutaj mieliśmy baloniki. Drapiemy dalej. Teraz mamy klapki, także szukamy klapek. Klapki mamy tutaj. I jeszcze mamy tutaj na dole.
O, tutaj nie widzieliście, także no muszę tak spoglądać od czasu do czasu, czy dobrze właśnie tutaj przewijam. I ostatni symbol to rolki. Także zobaczmy, szukamy rolek. Rolki mamy tutaj i tylko jeden raz. Także no niestety ta zdrapeczka z numerem pierwszym wygląda na przegraną. Literki kontrolne różne, także niestety jedyneczka przegrana. Także może tutaj szósteczka będzie wygrana. Zobaczmy. Tutaj jeszcze muszę Was dobrze ustawić. I drapiemy. Kolejny symbol to gwiazdka. No, gwiazdki tutaj nie widzę. Na dole również nie ma, także no niestety. Zaczynamy takim brzydkim symbolem. Kolejny symbol to biedronka. Biedroneczkę mamy tutaj. Tutaj. O, jeszcze mamy tutaj. I jeszcze mamy tutaj, zobaczcie. I tutaj na dole już nie ma, także drapiemy dalej. Kolejny symbol to cytrynka. Cytrynkę mamy u góry. Tutaj jeszcze mamy. Poniżej również. I tutaj na dole również mamy, także no sporo mieliśmy tej cytrynki, bardzo fajnie. Jeszcze tutaj niżej również mamy, także może coś nam uda się tutaj utworzyć. Drapiemy dalej. Kolejny symbol to korona, także szukamy teraz korony. Ale coś tutaj tej korony nie widzę. Tutaj poniżej również nie mamy, także niestety korony tutaj nie ma. I drapiemy ostatni symbol i mamy tutaj słoneczko, także co? Znajdziemy tutaj jakąś linię? No chyba nie. Tutaj mamy słoneczko. Jeden raz. Tutaj mamy kolejne słoneczko. Tutaj niestety nas inne symbole blokują. Tutaj nas słonik blokuje, także niestety szósteczka wygląda również na przegraną. Zobaczmy jeszcze te literki kontrolne. No niestety różne, także szóstka niestety również przegrana.
Także co, może jedenastka nam tutaj coś przyniesie. Później mamy szesnastkę, no to tam na pewno będzie jakaś linia. Znaczy jest już jakaś linia, także na pewno jakaś wygrana będzie. Teraz mamy tutaj lody, szukamy lodów. No ale lodów niestety tutaj nie widzę, także niestety nie mamy tutaj takiego symbolu. Kolejny symbol to gwiazdka. Szukamy gwiazdki. I gwiazdki chyba też również nie mamy. Mamy tutaj na samym dole. Także mamy jeden raz. Drapiemy kolejny symbol. I tutaj mamy księżyc. Szukamy księżyca, ale niestety nie ma. Także no sami widzicie, jakie tutaj nam dają symbole. No troszeczkę szkoda. Znaczy szkoda, no troszeczkę niefajnie, jeżeli tych symboli nie ma. Teraz mamy balony. Szukamy baloników i mamy balony tutaj. Czy mamy gdzieś jeszcze? No chyba już nie. Także tylko jeden raz. I co? Ostatni symbol? Motyl. Także szukamy teraz motyla. Mamy tutaj, poniżej. Tutaj również mamy motyla. Tutaj niestety okularów nie było. I tutaj jeszcze mamy na samym dole. Także ta zdrapka niestety wygląda na przegraną, chyba że coś tutaj się pomyliłem. Zobaczmy literki kontrolne. No ale niestety literki kontrolne różne, także niestety jedenastka również przegrana. Teraz może zdrapiemy sobie numer 21, a 16 zostawimy na koniec, no bo wiadomo, tam jest już na pewno jakaś wygrana. Także co? 21, zobaczmy, czy 21 przyniesie nam jakąś tutaj wygraną. Kolejny symbol to serce. Tutaj nie widzę i tutaj mamy na samym dole serce, także fajnie. Chociaż jeden raz. Drapiemy kolejny symbol. I teraz mamy klucz. O, klucz mamy tutaj u góry. Szukamy dalej, mamy tutaj poniżej. O, trzeci raz mamy klucz. No to takie coś to mi się podoba, że przynajmniej jest więcej niż jeden raz. Tutaj na dole już nie mamy klucza, także to by było na tyle. Kolejny symbol to klapki. Szukamy klapek, mamy tutaj.
Mamy również poniżej, o i nawet dwa razy. Tutaj niestety nas łódź blokuje. O, klapki mamy jeszcze tutaj. No ale coś zawsze nas tutaj blokuje niestety. I tutaj na dole już nie ma. Także to wszystko. I jeszcze mamy dwa symbole. Teraz mamy tak monetę. Monetkę mamy tutaj. Czy mamy gdzieś jeszcze? No tutaj już nie widzę. Tutaj mamy monetę. I to wszystko. Także został nam ostatni symbol. Mamy tutaj sakwę. Także szukamy sakwy. Sakwę mamy tutaj. Niestety motylka tutaj nie mieliśmy. Szukamy dalej. Sakwę mamy tutaj dwa razy. Wiatraka niestety nie było. I sakwę jeszcze mamy tutaj. No ale tutaj niestety żadnej linii nam się nie udało utworzyć. Także niestety ta zdrapka również wygląda na przegraną. Zobaczmy literki. No niestety różne. Także no, moi drodzy, trafiliśmy na 4 pustaki dzisiaj. Ale dobrze, że ta piąta zdrapka z numerem 16 będzie tutaj jakaś wygrana. Tylko teraz pytanie jaka? Tutaj mamy pierwszą linię. Mam nadzieję, że jeszcze coś nam tutaj się utworzy. Kolejny symbol to słoń. Słonika mamy tutaj. Tutaj mamy również. Szukamy dalej. Mamy jeszcze tutaj poniżej. I to wszystko. Tutaj na dole słonika już nie ma. Drapiemy dalej. Teraz mamy wiatrak. Szukamy wiatraka. O, wiatrak mamy tutaj i mamy kolejną linię, także super. Będzie coś więcej niż zwrocik. I mamy kolejną linię. Moi drodzy, mamy trzecią linię, także super. Szukamy dalej, może jeszcze coś tutaj nam się utworzy. Także chyba trafiłem na najlepszą zdrapkę z paczki w pierwszym odcinku. Teraz mamy tak, lody. Lodów niestety tutaj nie widzę. Mamy na samym dole, ale nas tutaj gwiazdka blokuje, także co? Drapiemy dalej. Kolejny symbol księżyc. Księżyc mamy tutaj.
O, tutaj również mamy. I tutaj na dole już księżyca nie widzę, także to by było wszystko. I ostatni symbol. Zobaczmy, czy coś nam tutaj, jakaś linia jeszcze dojdzie. Mamy tak sakwę. Tutaj u góry sakwy nie widzę i na dole również, także sakwy w ogóle tutaj nie mamy. Szybko jeszcze sobie sprawdźmy, czy coś tutaj nie pominąłem. Klapki. Czy mieliśmy klapki? Niestety nie. Następnie tutaj mamy gwiazdkę. Gwiazdki niestety nie było. Słoneczko. Słoneczka również tutaj nie widzę. Co tutaj jeszcze mamy? Klapki były sprawdzane. Czapka. Czapeczki również nie było. I już tutaj wszystko sprawdziliśmy. Także mamy tutaj 3 linie. Bardzo fajnie. Zobaczmy, co tutaj udało nam się wygrać. Także moi drodzy, zaglądamy, co tutaj się kryje. Zdrapka z numerem 16. Mamy 3 linie. Pierwsza linia, zobaczmy. I tutaj mamy 10 zł, także pewnie będzie 3 dyszki. Zobaczmy kolejną linię tutaj. No tutaj również dyszka, czyli już mamy 20 zł. I ostatnia linia tutaj na dole. Zobaczmy, czy będzie więcej niż dyszka. No nie, mamy dyszkę, także mamy tutaj 30 zł, także mamy tutaj w dzisiejszej części 3 dyszki. Bardzo fajnie, jedna zdrapka nam przyniosła tutaj 30 zł, tutaj 4 zdrapki niestety przegrane, także mamy tutaj powyżej połowy, mamy 30 zł z 50, także jeśli chodzi o pierwszy odcinek, to nie jest źle. Mam nadzieję, że kolejne odcinki przyniosą nam jakieś fajne wygrane, że wpadnie jakaś stówa albo coś więcej w jakiejś zdrapce. Czemu nie? Mam nadzieję, że to nie jest najwyższa wygrana, jeśli chodzi o zdrapkę z tej paczki. No i cóż, na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Was na kolejną część. Myślę, że pojawi się za 2 dni. Jutro raczej nie będę miał czasu nagrać, także myślę, że za 2 dni pojawi się kolejna część naszego maratonu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, za to, że tutaj ze mną byliście i oczywiście zapraszam Was na kolejną część. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!